Witajcie, widzę w kolejnym filmie z Minecrafta. W tym filmie postaram się odzyskać moje itemy, które straciłem po tym, jak utonąłem w poprzednim odcinku. I jak je zdobędę, to jeszcze poszukamy tej góry nowej z Minecrafta jeden kropka dwadzieścia. A jak jej nie znajdę, no to po prostu wrócę tutaj do domu. Muszę tutaj sobie wziąć jakieś itemki tymczasowe. Tutaj są spodnie i buty sobie wezmę zaraz. No i mam. Tutaj mam miedź, którą przepalałem sobie ostatnio. Sobie ją wezmę. Dobra, odłożę sobie to drewno. Tutaj sobie może wezmę kuszę, może mi się przyda. Zobaczymy, czy strzały tylko są. I sobie kill off. I sobie zrobię siekierkę. Dobra, idziemy tutaj. Tutaj jest las.
Dobra, już tutaj prawie jesteśmy. Tutaj jest ta wyspa mała grzybowa. Tam za nią kawałek, bo powinny być te moje itemki. W sumie na pewno będą, bo nie, nie widzę opcji, żeby jakoś znikły. Tam. Będą na sto procent. Muszą być. Wezmę sobie Peacefula, inaczej mnie nikt nie zabił, żebym nie musiał znowu. O, jest tam, jest tutaj łódka, ta co wcześniej płynąłem. I są moje itemy. Dobra, wezmę sobie je. Wszystkie co do jednego. Może oprócz śmieci, jakie mam tutaj przy sobie. Segreguję sobie tutaj itemki w ekwipunku. No i git. Włączę halda sobie. I szukam tutaj podejrzanego piasku, ile gdzieś tutaj będzie. Tutaj jest jeden, zobaczymy co tutaj będzie, ale chyba nic ciekawego. Dobra, płyniemy przed siebie.
Tutaj jest Dolina Portalu, to sobie zobaczymy, co tutaj jest. Skrzynka. Nic ciekawego. Jest blok złota. Idziemy dalej. Tutaj sawanna jest. Może... O, o, co tam jest? Badlandsy tutaj są. Warto wiedzieć. Już niedaleko spawna. Może tutaj kiedyś przyjdziemy na odcinku i tutaj więcej złota sobie pokopiemy. Tutaj bliżej widać. No fajnie to się tutaj wygenerowało, takie jeziorko tutaj przy sawannie też. To jest rzeka. Tutaj będę musiał wejść do góry, bo już się rzeka skończyła, niestety. Dalej nie kopiemy. To jest duży portal. Taki duży to jest rzadki bardzo. Kurde, no nie widzę gdzieś tutaj żadnej skrzynki. Pewnie się zbugowało coś i nie wygenerowała się, albo gdzieś jest zakopana. Nie chcę się jej szukać. Bo wezmę te dwa bloki złota tam są, tylko muszę tam dostać. Będzie łatwo. O kurde, burza jest. Dobrze, że to nie do lawy wpadł. To nam na magmę, ale od magmy też nie jeszcze mi się nie udało wiaderko zrobić. Dobra, lecimy dalej.
Tutaj grzmi. Pioruny są. Chyba niestety nie zrobię. No i tutaj duża, duży klif, duży klif tu jest. Udało mi się wiaderko zrobić. Tu jakieś małe dripstone cave'y są. Typy. Ten las za niedługo chyba spłonie, bo tutaj jest... O, tam dżun-, dżungla jest tam. Daleko. Ten las spłonie, że tam jest źródło lawy. Tutaj zombiaka mojego zabiłem. O, tam pandy są. Sobie zrobię sobie screen na koordynaty, żeby wiedzieć. Kurde, bym prawie spadł.
W śniegu jestem niestety. Już śniegu zmarznę, tylko tutaj nie, no nie zamarznę aż tak szybko. Tutaj jest las wiśniowy, te wiśnie tutaj różowe rosną. Takie. Zetnę je, bo mogą się mi się przydać. Jak na zdobę, nie wiem, sobie zasadzić. Fajnie te drzewa wyglądają, są nowe, a w dodatku dobrze wyglądają. Zrobię sobie tutaj jedną screena, żeby mieć. Może nawet na miniaturkę go dam, zobaczy się. Ja już jestem blisko domu. Ja wezmę sobie tą miedź i prze-, przeniosę ją tutaj. No tu w ogóle jakieś barwniki, to sobie przeniosę tutaj.
Zobaczę tutaj, jakie mi enchant. O, niestety mi daje słabe enchanty na zbroi. Breaking trzy. Słabe. Wrócę się jednak tutaj do domu. Po buraki. Dziękuję za obejrzenie filmu. Polecam zasubskrybować kanał.